Siemanko wszystkim, pozdrawiam. Dzisiaj trochę na dwór wyszłem. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, w szczególności tych, co wspierają mnie. Dawida, Agulinkę, Janusza, Cypriana. Jak widzicie, ładna pogoda. Wyszłem trochę z żoną. Zobaczymy, co w śmietniku się dzieje. Dawno nie byłem. Czy są jakieś puszki, czy nie ma. Tutaj pusto. Może ktoś zbiera, zabiera. No teraz ciepło, to zapachy takie, że Nie widać nic tutaj. Tutaj też nic nie ma. Jakieś pudło po głośniku. Tutaj, tu widać puszeczkę jedną. Jedna by była, ale ja nie sięgnę, bo tu kulo się trzymam. Jedno, druga z boku jest. Tutaj. No tu by przegrzebał, może tam ze dwie by znalazł. Ale to słabo. Gołąbki latają, jedzenia szukają. Cieplutko, fajnie. Postał, posiedział z pół dnia co najmniej na dworzu. Ale trzeba zaraz iść, bo żona jedzie trochę w teren. Ale dobre i trochę co powietrze złapie. Trochę noga się wzmocni. Dzisiaj ma wolne żona, ale musi jechać to tu, to tam. Wiadomo jak to w życiu. Gołąbki siedzą. Głodne. Jak widzieliście, puszek nie ma, jedna była. Albo więcej było, to i tak nie zbiorę, no bo w takim stanie to gdzie głównie wyszłem, żeby się przewietrzyć. Niebo ładne jak na razie, może burzy nie będzie dzisiaj. Chociaż po południu, wiadomo. Tutaj rupieciarnia jak zwykle. I tak nie jest dużo. Jak na razie. Tu jeszcze są drugie śmietniki, ale to z tamtej strony, z tamtych bloków. Zawsze zamknięte są. Tu gołąbki sobie jedzą teraz. Chleb. Dobre i to, nie będą głodne takie.
Nie ma zbytnio co nagrywać. Gołębie, ładna pogoda. I tyle. Trzeba zmykać do domu chyba. No i dobra, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia życzę. I do usłyszenia na live'ach. Trzymajcie się ciepło, cześć.